Cześć wszystkim, z tej strony Przemek. Jak zwykle witam Was na kanale flystore.pl. Dzisiaj omówimy sobie możliwości nowego drona ze stajni DJI, jakim jest Mini 4 Pro. Zaczynajmy. Chyba nikogo nie trzeba przekonywać, że DJI potrafi zaskoczyć. Od premiery Mavic Mini w 2019 roku producent z Shenzhen kilkukrotnie pokazał, co potrafi, wprowadzając coraz lepsze kamery, nowe funkcje, rozszerzone możliwości oraz oferując dłuższy czas lotu w ramach kolejnych generacji dronów z serii Mini. Czy jednak utrzymał ten trend wraz z głośną premierą nowego Mini 4 Pro? Sprawdzimy to. Mimo że na pierwszy rzut oka nowy Mini 4 Pro może przypominać swojego poprzednika, różnic jest naprawdę sporo. Pierwsza z nich to czujniki unikania przeszkód. 4 z nich znajdziemy w górnej części obudowy, dwa frontalne, które w Mini 3 Pro patrzyły do przodu. Teraz znajdują się na krawędziach obudowy i są rozstawione nieco na boki na potrzeby systemu omijania przeszkód 360 stopni. Dzięki temu, moim zdaniem, od frontu Mini 4 Pro wydaje się znacznie smuklejszy od Mini trzeciej generacji. Zaraz za nimi znajdziemy drugą parę czujników odpowiedzialnych za widzenie do góry i w tył. Kolejna trzecia para kontrolująca przestrzeń pod dronem znajdziemy standardowo na dole obudowy. Druga zauważalna różnica to podwyższenia na przednich ramionach drona, znacznie poprawiające stabilność w porównaniu do Mini 3 Pro. Dużo łatwiej jest więc wystartować i wylądować w niewysokiej trawie czy na nierównej kostce bez obaw o niekontrolowany przechył i uszkodzenie śmigieł. Na dolnej części obudowy DJI Mini 4 Pro ma dla nas kilka kolejnych niespodzianek. Pierwsza z nich to dioda LED, która pozwala na oświetlenie obszaru i lądowania po zmroku. Dodatkowo dzięki możliwości manualnego włączenia na stałe ułatwia ona także obserwację drona podczas nocnych lotów. Kolejne niespodzianki to diody LED zamontowane na tylnych ramionach oraz tabliczka z oznaczeniem klasy 0, która w serii Mini pojawiła się po raz pierwszy i wynika ze zbliżającego się wejścia w życie nowych regulacji prawnych. Na spodzie obudowy zobaczymy także większe otwory wentylacyjne oraz czarne połyskujące płaskie panele, pod którymi kryje się podczerwony sensor 3D. Pozwala on dronowi lepiej ocenić odległość od przeszkód lub powierzchni ziemi przy lądowaniu oraz precyzyjnie określić pozycję drona w połączeniu z systemem wizyjnym. Testowany przeze mnie egzemplarz to Mini 4 Pro Fly More Combo, co oznacza, że w skład zestawu wchodzą dron, blokada śmigieł, miłe zaskoczenie, ponieważ nie była częścią zestawu w Mini 3 Pro, osłona gimbala, zdecydowanie najlepsza ze wszystkich serii Mini, kontroler DJI RC2, w innych wersjach dostępny także DJI RC N2, hub ładujący, 3 baterie, Dwa kable USB-C, USB-A i USB-C, USB-C, śrubokręt, instrukcje i 6 dodatkowych par śmigieł ze śrubami mocującymi. Torba na drona, znana z pozostałych serii Mavic Mini. Mimo że wiele elementów do złudzenia przypomina te znajdujące się w zestawie Mini 3 Pro, jedynym w pełni zgodnym z poprzednikiem komponentem są śmigła. Warto również w tym miejscu wspomnieć, że w zestawie nie otrzymujemy ładowarki. Wiemy, że to nowy standard rynkowy i powszechna praktyka wśród wiodących producentów, jednak moim zdaniem to kwestia na minus. Czy warto zamienić DJI Mini 3 Pro na DJI Mini 4 Pro? Jednym z pierwszych argumentów w przypadku poprzednich generacji była znacznie lepsza kamera. Tym razem mogłoby się jednak wydawać, że w nowym modelu Mini producent DJI nie zmienił nic, ponieważ umieścił w nim układ znany nam właśnie z poprzedniej trzeciej generacji. To jednak niezupełnie prawda. Oba modele bazują na identycznej matrycy o wielkości 1,1 cala z przysłoną f1,7. DJI Mini 4 Pro ma jednak podkręcone oprogramowanie, obsługuje Dual Native ISO Fusion, oferuje szerszy zakres ISO aż do 12 800 w trybie nocnym. Pozwala na ujęcia w D-Log i HLG oraz w inny sposób cyfrowo przetwarza obraz, pozwalając na uzyskanie lepszych niż w Mini 3 Pro rezultatów. Nagrania i zdjęcia są po prostu piękne, wyglądają zaskakująco dobrze i w bezpośrednim porównaniu widać, że te wykonane czwórką są nieco głębsze i wydaje się, że HDR działa w ich przypadku jeszcze lepiej. Dodatkowo nagrywanie w płaskich profilach kolorystycznych daje ogromne możliwości postprodukcji. Na szczególną uwagę zasługuje jakość ujęć w nocy w ramach trybu Night, dzięki któremu możemy uzyskać lepsze, wyraźniejsze ujęcia z mniejszą ilością szumu, co jest zasługą właśnie wcześniej wspomnianego Dual Native ISO Fusion. Największą różnicę między poprzednikiem a nowym DJI Mini 4 Pro stanowi jednak możliwość nagrywania w 4K z prędkością aż 100 klatek na sekundę, dzięki czemu możemy osiągnąć zdumiewający efekt slow-mo. To naprawdę potężna możliwość zamknięta w małym, przenośnym dronie. Oczywiście DJI Mini 4 Pro także oferuje możliwość kręcenia wideo i robienia zdjęć w pionie dzięki True Vertical. Wystarczy nacisnąć przycisk z tyłu kontrolera, a zamocowana na trzyosiowym gimbalu kamera obraca się o 90 stopni i pozwala na wertykalne nagrywanie przy zachowaniu pełnej rozdzielczości. W tym ustawieniu zachowujemy dostęp do wszystkich funkcji takich jak tryb nocny, Hyperlapse, Quickshot, Mastershot czy ActiveTrack z unikaniem przeszkód. Pionowe ujęcia to prawdziwy game changer, co doskonale widać po tym, jak ogromnym zainteresowaniem cieszyła się ta funkcja przy okazji premiery Mini 3 Pro. Użytkownicy ją pokochali, więc w nowym Mini 4 Pro po prostu nie mogło jej zabraknąć. ActiveTrack 360 to ogromny skok naprzód. Jest obecnie najlepszym i najbardziej zaawansowanym trybem ActiveTrack we wszystkich dronach DJI.
Wynosi funkcję śledzenia na zupełnie nowy, niespotykany dotąd poziom. Wystarczy zaznaczyć obiekt na ekranie i zdecydować, z której perspektywy dron ma go nagrywać. W nowym modelu to bardzo proste. W trakcie śledzenia na ekranie wyświetlane jest pole do kontrolowania pozycji oraz odległości drona od obiektu. Dzięki temu nawet w trakcie nagrywania możemy w płynny sposób modyfikować ujęcia, uzyskując dynamiczny, imersyjny efekt w postaci zmiennej perspektywy. Co ważne, nowy Mini 4 Pro nie wykazuje znanej z trójki tendencji do gubienia obiektu i radzi sobie ze śledzeniem naprawdę świetnie. Dodatkowo dzięki rozszerzonym możliwościom unikania przeszkód, dron teoretycznie powinien wyjść bez szwanku nawet z misji śledzenia obiektu w lesie czy w innej skomplikowanej przestrzeni. Teoretycznie, ponieważ nawet mimo wykrywania przeszkód w zakresie 360 stopni nie warto polegać wyłącznie na tym systemie, nie jest to bowiem dron nierozbijalny i bardzo cienka gałąź czy na przykład napięty przewód między słupami energetycznymi mogą okazać się zbyt niewielkie, żeby zostały w czasie rzeczywistym wykryte i ominięte przez Mini 4 Pro. Nie zmienia to jednak faktu, że ActiveTrack 360 to ogromnie przydatna funkcjonalność, która pozwala tworzyć imponujące ujęcia w zaledwie kilku prostych klikach. System unikania przeszkód przede wszystkim jest bardzo precyzyjny, wykrywa nawet stosunkowo delikatne, niewielkie przeszkody, jak małe drzewka czy krzewy i dobrze wizualizuje ich położenie względem drona na ekranie kontrolera. Dodatkowo dzięki systemowi APAS jest w stanie poradzić sobie z nimi, omijając je lub hamując. Nie owijając w bawełnę, tempomat, prosty, ale genialny w swojej prostocie system, pozwala na zapamiętanie pozycji drążków i kontynuację lotu w zadanym kierunku bez konieczności sterowania. Wystarczy nadać dronowi określony ruch i nacisnąć zaprogramowany przycisk. Nie brzmi przełomowo? Spróbuj, gwarantuję, że Ci się spodoba. DJI Mini 4 Pro daje nam do dyspozycji potężny arsenał funkcji, które możemy obsługiwać z udoskonalonego kontrolera. DJI RC 2 wyposażony jest w dodatkowe anteny, które w połączeniu z nowym systemem transmisji O4 według deklaracji producenta pozwalają cieszyć się świetnym obrazem na dystansie nawet do 20 km. W praktyce takie rezultaty trudno jest uzyskać, ale bez problemu można odlecieć na kilka kilometrów, nawet w mieście. Ekran jest bardzo jasny, a dzięki wbudowanemu wentylatorowi nie przegrzewa się, więc jego supermocą jest możliwość pracy na najjaśniejszym podświetleniu bez przerwy. To ogromny plus, zwłaszcza w słoneczne dni. Największym hitem, który z pewnością przekona wiele osób do przesiadki na najnowsze dziecko DJI, jest Waypoint Flight. Potencjał jest po prostu ogromny. Możesz siedząc w fotelu zaplanować przelot nad miastem, dobierając kąt nachylenia gimbala, prędkość i inne parametry w taki sposób, żeby finalne ujęcie wyglądało dokładnie tak, jak chcesz. Zaplanowaną trasę przelotu można zapisać i wykorzystać wielokrotnie, na przykład o różnych porach dnia lub roku i pokazać te same miejsca z dokładnie tej samej perspektywy w zupełnie odmiennych warunkach.
Wystarczy odrobina zabawy w postprodukcji i możemy tworzyć naprawdę świetne ujęcia. RTH to kolejny powód do uśmiechu. Podczas automatycznego powrotu do domu na ekranie kontrolera zobaczymy wirtualną zieloną wstęgę, która dokładnie obrazuje tor lotu drona i pozwala nam na większą kontrolę nad jego przebiegiem. Dodatkowo także w ramach technologii AR kontroler pokaże nam dokładne miejsce startu w postaci małego żółtego znacznika naniesionego na obraz z kamery w czasie rzeczywistym. Dużo łatwiej jest więc wrócić do bazy, nawet w warunkach słabej widoczności. Ponadto przy lądowaniu na ekranie pojawi się cień drona wizualizujący dokładne miejsce, w którym zakończy swój lot. Według DJI nowy Mini 4 Pro pozwala na nawet 34 minuty lotu. W lekko wietrzne jesienne dni udało się uzyskać wynik raczej w okolicach 25. To mimo wszystko bardzo dobry wynik, zważywszy na niską masę i ogromne możliwości tego sprzętu. Dostajemy dużo zapytań o to, czy baterie z Mini 3 Pro pasują też do czwórki. Mimo tego, że wyglądają identycznie, odrobinę różnią się parametrami, więc zalecamy używanie jedynie dedykowanych, oryginalnych baterii przeznaczonych do tego modelu. Mini to the Max to hasło naprawdę świetnie opisuje możliwości nowego DJI Mini 4 Pro. To lekki, kompaktowy i niezwykle wszechstronny sprzęt, który sprawdzi się praktycznie w każdych warunkach. Mimo podobnego wyglądu zewnętrznego, podobnej matrycy i podobnie wyglądającego kontrolera, nie jest to jednak Mini 3 Pro po faceliftingu, a zupełnie nowa konstrukcja, która stanowi kolejny dowód na to, że DJI uważnie wsłuchuje się w potrzeby swoich konsumentów. Zerknij na opis DJI Mini 4 Pro w naszym sklepie, przeczytaj o wszystkich jego możliwościach i koniecznie zajrzyj na listę top akcesoriów, zanim złożysz zamówienie. Z mojej strony to wszystko, jak zwykle dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się film, kliknij łapeczkę w górę, subskrybuj kanał, no i dzwoneczek. Także z mojej strony to wszystko i zapraszam Was do kolejnego materiału, który zapewne pojawi się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!